Mało nas, choć w sam raz, by ratować ten świat, bo gdy znasz siłę swą, przezwyciężysz zło. Mało nas, lecz do gwiazd każdy skoczyć by mógł, gdy chce pokonać siły złe. Kod Lyoko więcej jest niż grą. Kod Lyoko wzmocni siłę twą. Kod Lyoko wrogów śle na dno. Kod Lyoko zniszczy każde zło.
Kod Lyoko. Echa.
Od, zjesz mój rogalik?
Wystarczy mi ten, nie jestem głodny.
Ja też nie.
Siemacie, frajerzy! O, wygląda na to, że klub obciachu ma depresję.
Jak zawsze, gdy się zjawiasz.
Bardzo śmieszne, Della Robbia. Ulrik, kochanie, jeśli mogę coś zrobić, żeby cię pocieszyć, to powiedz.
Ta, zniknij.
Dobra, to pa.
A?
Cześć wam, co dziś jest wielki dzień. Jesteście gotowi?
Ta.
No to chodźcie, zamkniemy superkomputer.
Bingo! Dzięki temu GPS-owi wreszcie znajdę tajną kryjówkę bandy Ulrika.
No, to już koniec. Ktoś z was chce coś powiedzieć?
<clears throat> Dzieliliśmy wzloty i upadki, godziny chwały i godziny szlabanów. Wszyscy przyzwyczailiśmy się do życia z Lyoko. Teraz pora na życie bez niego.
Wyłącz go.
Mam nadzieję, że nie będę tego żałował. O! O! Co to jest? Jakaś gra?
Kim jesteś? Gdzie jestem?
Sana? Co to?
Bardzo niebezpieczny program, jak wirus. Może kontrolować elektryczność i aktywować wieżę tu w Lyoko, żeby mieć dostęp do waszego świata.
Tylko Aelita może mu przeszkodzić, dezaktywując wieże, których on używa do ataków. Aelita jest związana z Ksaną. Musimy ją jakoś zmaterializować.
Proszę, to twój pokój. Nie jest zbyt duży, ale będzie ci tu dobrze, panno.
Stones, Aelita Stones. Widziałam ten dom we śnie.
Aelita, jesteś córką Franza Hoppera, twórcy Lyoko. Ksana uciekł z superkomputera. W tej wirtualnej łodzi podwodnej będziemy mogli wyśledzić Ksanę w sieci. To kolejny wirtualny świat, tak jak Lyoko, replika stworzona przez Ksanę.
Ale po co? Wygląda jak fabryczna linia montażowa.
Ta, ale co oni tu montują?
Ksana chce przejąć kontrolę nad setkami superkomputerów z całego świata i stworzyć armię robotów, która zawładnie ludzkością. Nasza jedyna nadzieja na załatwienie Ksany to mój program wieloczynnikowy. Aelita, udało się. Ksana został zniszczony. Przepraszam was, nie mogę.
Co? Chyba zwariowałeś. Co się dzieje?
Nie mogę go wyłączyć.
Nie możesz czy nie chcesz?
Sam nie wiem.
Ej, to proste. Załatwiliśmy Ksanę, a teraz wyłączamy tę straszną maszynę. No co tak milczycie? Powiedzcie mu. No co się z wami dzieje?
Czujemy się trochę wstrząśnięci.
To widzę. Jakieś sugestie?
Mam pomysł. Możemy zagłosować. Zobaczymy, kto chce, a kto nie chce go wyłączyć.
No jasne.
Dobra.
Dobra.
Kto jest za?
Więc tam się spotykają. Ta opuszczona fabryka to ich tajna kryjówka.
Chodźmy tam.
Nie od razu, durniu. Jak pójdziemy teraz, to na nich wpadniemy. Przejdę się tam na WF-ie, a wy będziecie musieli wytłumaczyć moją nieobecność.
A co mamy powiedzieć?
Czy ja wiem? Powiecie to, co wam przyjdzie do głowy.
Dobra.
Yumi?
Nie chce mi się gadać.
Dobrze, bo to ja będę mówił. Chcę ci wyjaśnić, dlaczego głosowałem przeciw wyłączeniu superkomputera.
Słuchać też mi się nie chce.
Pamiętasz mnie z początku? Mózgowiec Skadik, komputerowy geniusz bez ani jednego przyjaciela. Kiedy odkryłem Lyoko, wszystko się zmieniło. Stałem się bohaterem, który ratuje świat.
Chcesz się bawić w bohatera do późnej starości? Kiedyś trzeba z tym skończyć.
Wiem, ale nie chcę stracić tego, co zdobyliśmy, przyjaźni.
Aelita, zrobimy wszystko, żeby odnaleźć twojego tatę.
Walka z Ksaną to moje zadanie.
Nie, Aelita. To nasze zadanie. Nasza przyjaźń jest powiązana z superkomputerem. Boję się, że jak go wyłączymy, wyłączymy też przyjaźń. Na razie, idę.
Czekaj! Rozumiem, co czujesz, mylisz się. Tej przyjaźni nie da się wyłączyć.
Abulabas?
Obecna?
Belpois? Belpois!
Jest!
Delma!
Gdzie byłeś?
Delma!
Z Yumi, później ci powiem.
Elizabeth Delma! Ktoś wie, gdzie jest Sisi?
Spotkała kosmitów, no i jej odbiło.
Jesteś świrem czy tempakiem?
Kosmitów, co? Zielone ludki takie jak ty, Poliakow? Po lekcji powiesz dyrektorowi, że córka mu oszalała. A jak nie, to czeka cię szlaban u Jima.
Powiedziałem to, co mi przyszło do głowy.
Dobra, dzisiaj poćwiczymy SGA. SGA nie znaczy sport głównie agresywny, ani ściganie goryli afrykańskich, czy straszne gazy anatomiczne. SGA oznacza sportową gimnastykę artystyczną, znaną po prostu jako gimnastyka artystyczna.
Ot, mogę o coś spytać?
O SGA?
Sport ten wymaga dźwięku, ekspresji i kreatywności.
Nie, wiesz, o superkomputer.
Sam byłem jednym z założycieli SGA mężczyzn.
Dlaczego nie chciałeś go wyłączyć?
Za chwilę z przyjemnością urządzę wam mały pokaz.
Bałem się, że będę tęsknił.
Za czym?
Za walką, za przygodą, za tym, co fajne.
Najpierw parę słów o historii tej dyscypliny, w której najważniejsze jest...
O, <laughs> o, juhu! O! Ha!
Juhu! Ha! O! O! Ha! O! O! Laserowa strzała! Bez Lyoko życie będzie okropnie nudne, nie sądzisz?
Nudne? Wreszcie będziemy mieć czas na muzykę i sport, to chyba nie jest nudne.
Brawo, Odd, ekstra!
Dobra, masz rację. Zawsze umiem sobie zorganizować czas.
I będziesz miał więcej czasu na podrywanie dziewczyn.
I tak wszystkie za mną szaleją, nie potrzebuję na to czasu. Cześć.
Mówiłam ci już, żebyś się do mnie więcej nie odzywał. Jak śmiałeś wszystkim opowiadać, że kocham się w Jimie?
Auć.
Zrób to jeszcze raz, to nawet własny pies cię nie pozna.
Au!
Wiem wszystko o Claire, jesteś obrzydliwy, Odd. Odd, wiem wszystko o Magali, ty wstrętna świnio.
Skoro o tym wspomniałeś, odrobina czasu nie zaszkodzi. 2 punkty dla ciebie.
Stern, Della Robbia, jeśli ja i reszta klasy przeszkadzamy wam w rozmowie, to nam powiedzcie!
Przepraszamy.
Dobra, mój pierwszy pokaz. 1, 2... A moja rwa kulszowa, o rany, nie mogę się ruszyć, ale boli!
<laughs> Sport ględzących antytalentów to właśnie znaczy SGA.
Stern, Della Robbia, natychmiast marsz do dyrektora!
No a ty, stary, powiedz, dlaczego nie chciałeś wyłączyć superkompa? Tylko bez tekstu, wolałbym o tym nie mówić.
Super sprint! Fajnie było.
Ciekawe, do czego im to wszystko. No dobra. Dziennik Jeremiego Belpois. Bardzo to ciekawe.
Dziennik Jeremiego Belpois, ucznia zespołu szkół Kadik, 8 klasa, 9 października. Kilka tygodni temu szukałem części do swoich mini-robotów.
O!
Odkryłem jakiś kompleks przetwarzania danych z laboratorium i skanerami, a przede wszystkim niesamowity komputer. Dzisiaj, choć jestem tchórzem, postanowiłem włączyć ten komputer, oby nic się nie stało.
Yumi! Czekaj! Wszystko skończone? Wyłączyliście go?
No nie, oni nie są gotowi.
To głupie. Zapomnieli, jaki ten komputer jest groźny?
William, co jest?
Oczywiście wiedzą, że jest groźny, ale trochę im go szkoda.
A tobie nie?
Nie, myślę, że życie bez Lyoko będzie inne, ale spoko.
Jesteś taka jak ja. Wieczna optymistka.
Nie w sprawach beznadziejnych, na razie, przystojniaku.
Ksanie udało się nadać zabójczą muzykę, a Elita aktywowała wieżę, zanim wszyscy ludzie zostali zainfekowani. Dyrektora opętał Ksana, ale wszystko skończyło się dobrze. Ciekawostka. Sisi nam pomogła i pocałowała Ulrika na moście.
Że co?
Ksana atakuje bez przerwy. Nie mamy czasu myśleć o szkole. Zaproponowałem przyjęcie do grupy Williama Dunbara, ale Yumi się nie zgadza.
A.
Yumi, Ulrik i Ot jakoś uratowali Lyoko, ale William przepadł chyba na zawsze. Dziś Ksana opętał Sisi, to nowa ofiara. Prawie zabiła mojego kuzyna. W parku są wielkie korzenie, kraby atakują szkołę. Musimy ratować Lyoko, ziemia w niebezpieczeństwie.
No, musimy zaczekać, aż Delma skończy przeżuwać chłopaków.
Jeremy, chcę z tobą porozmawiać o superkomputerze.
Nic mi nie musisz tłumaczyć. Dokładnie wiem, dlaczego tak głosowałaś.
Jak wyłączymy maszynę, pożegnam się z przeszłością i z moim ojcem. Tatusiu! Idę do pokoju.
Wychodź stamtąd!
Zobaczymy się za chwilę, kotku.
Do zobaczenia, tatku.
Nie wolno ci o mnie zapomnieć. Nigdy, nigdy nie zapomnij, Aelito.
Tatuś?
Aelita, mamy tyle do nadrobienia i tak mało czasu.
Tatuś!
To wszystko było okropne, a jednak wspaniałe. Ale...
Ale teraz pora zająć się czymś nowym.
Tak. Czymś bardziej beztroskim.
Też zaczynam myśleć w ten sposób. Wiesz co, to jakieś szaleństwo. Zrobiliśmy tak wiele dla ludzi i nikt na świecie nigdy się o tym nie dowie.
Wiem wszystko i zaraz o tym powiem ojcu.
A więc, jeśli właściwie zrozumiałem, nazwałeś naszego Jima ględzącym antytalentem.
Nie Jima, panie dyrektorze, tylko ten spot.
Dziękuję ci za ścisłość, ale to nic nie zmienia.
Tatusiu!
Elizabeth, kotku, pobrałaś swoje kieszonkowe z półtorarocznym wyprzedzeniem i nie dam ci już ani grosza więcej. Przerwałaś mi, właśnie upominałem Sterna i Della Robbie.
Nie masz ich upominać, tylko pozamykać, to wariaci! Cały świat narazili na niebezpieczeństwo. Aha! Jeremy! I kto teraz jest mądry? Odkryłam waszą tajemnicę. I nie waż się teraz ze mnie żartować, słyszysz?
Elizabeth, natychmiast przestań!
Posłuchaj mnie, ja nie żartuję. Oni od dawna walczą z niebezpiecznym programem komputerowym w wirtualnym świecie. Sami się narażali i nas też. Przez nich szkołę napadały roje szerszeni, kruki mordercy, a nawet gigantyczny pluszowy miś. Nawet ty, kochany tatusiu, byłeś opętany przez ten program. Walczyłeś z Ulrikiem na moście w starej fabryce. Całe szczęście, że tam byłam i cię znokautowałam, ale innym razem mogłam zginąć, bo atakowały mnie kable elektryczne i prawie utonęłam w windzie, a zwariowany nauczyciel posiadł moje ciało, żeby sobie z nimi porozmawiać.
Tak, tak, kochanie, później. Na razie musisz odpocząć i to porządnie.
Musimy ich powstrzymać! Sana i jego armia robotów chcą zniszczyć ziemię!
A, wygląda na to, że ta biedna Sisi naprawdę zwariowała. Przepraszam cię, Poliakow.
Co się z tobą działo? Gdzie jest reszta?
W fabryce. Włączają powrót do przeszłości. Ostatni.
No to jak będzie? Ciągle nie chcesz wyłączyć superkomputera?
Szczerze mówiąc, nie wiem.
Na pewno wiesz.
Mam cię! Ja! Ja! Proszę, prezent na urodziny.
<laughs> Dzięki, to bardzo miłe.
Nie zapominaj, że Yumi i ja jesteśmy tylko przyjaciółmi.
Jesteś pewny?
Wiesz, tak naprawdę to nie jestem.
Pomyślałeś, że jak się pokłócimy, to zacznę o tobie myśleć. Nie musisz tego robić. Dobranoc.
To było takie ekstra. Nie chcę tego kończyć.
Będzie mnóstwo dobrych chwil, nawet bez Lyoko.
Słowo?
O tak.
Powrót do przeszłości.
To frajerzy, co tam?
Chcesz mój rogalik, Sisi?
Żebym się zatruła? Ulrik jak leci?
Lepiej, bez twojego GPS-a.
O czym ty mówisz?
Sisi, przestań. Nie mamy żadnych tajemnic. A jak chcesz się z nami przyjaźnić, to skończ z tymi numerami.
Znaczy, możemy się przyjaźnić?
No jasne.
Tak, szkoła byłaby nudna bez ciebie.
O, no to na razie, kochani. I niech was tylko nie przyłapię na robieniu numerów moim przyjaciołom. Cześć, Yumi, miło cię widzieć.
No, jesteście gotowi?
Tak.
Dobra, kto jest za wyłączeniem superkomputera?
Proszę, pięcioro wspaniałych, co wy znowu kombinujecie?
Nic takiego, właśnie zamknęliśmy rozdział niezapomnianego życia pełnego niebezpieczeństw.
Ta, my wszyscy to przeżywamy. Pewnego dnia sam zarzuciłem młodzieńcze marzenia, żeby zostać dorosłym.
Nie żartuj, to ty jesteś dorosły?
Wolałbym o tym nie mówić.
Narka!